<laughs> Zejdźcie pod pokład i zobaczcie, jak wygląda nasz tor, tor tego. Yy, no płynięcia.
<laughs>
Co to jest?
<laughs> Jaki wężyk.
<laughs> Jak w boku tej Chicken Island, nie?
Profes- profesjonalnie first. Profesjonalni piraci. Dobra, y, od tej wyspy płyniemy na południowy, południowy wschód. I będzie tutaj... Ym...
A co to znaczy Discovery Reach?
Dobra, i tutaj widzicie, są trzy wyspy obok siebie. Tutaj są trzy wyspy i od nich chyba... Będziemy chyba z bossem walczyć. Także płyniemy do...
Serio?
Tak, y, z jakimś dużym krabem.
Dobra, to bombę wystarczy.
<laughs> Fajnie okrążasz tą wyspę. <laughs>
<laughs> No trzeba nawrócić.
Każda, ka każda wyspa jest okrążona.
Oj, ja może najpierw prosto płynę.
Yy, czekaj, bo źle płyniesz, źle płyniesz.
Teraz tam chyba trzeba z totem, z totem.
Po, południowy zachód.
Oj, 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 zapomniałem.
S, S, E, S, E. Zrobiłeś kółeczko.
<laughs>
<laughs> Jacek, trzysta sześćdziesiąt.
<laughs> On driftuje teraz wokół wyspy. <laughs> I to są trzy wyspy obok siebie.
To fakt.
I od tych wysp...
To fakt.
<laughs>
<laughs>
Jak na...
To fakt.
Jak, jak najbardziej. I od...
Jeszcze jak?
<laughs> I, I od nich musimy na, na wschód płynąć.
Eee, to port po lewej czy statek? Port. Ja tak tak W.
Bo jak się tak...
A, tam, dobra.
Oj, szkielety strzelają do nas z wyspy.
Na W.
Dobra, czekaj, bior- biorę snajperkę.
Czekaj, bo ja na W, a ty na...
Nie wystrzelić go.
<laughs> W drugą stronę popłynąłeś całkowicie.
Teraz. Znaczy na W teraz płynę.
A nie, dobrze, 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 czekaj, nie, to ja się ten...
No.
Znaczy nie na W, tylko na E, pomyliło mi się. <laughs>
<laughs> No nie! Dobra, powiem tak. Niech ktoś zarzuci...
Dobra, to...
Niech ktoś zarzuci kotwicę, tylko jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Nie, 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 dawaj ten, na, na, na ten, na S.
To jest drill, zaraz... Piotrek, kotwica, Piotrek, kotwica.
Na S.
Ale kiedy?
Teraz, teraz! Pokażę wam drifty. <laughs>
A wiem, jak się driftuje, no fajnie.
No, zobacz, już fajnie driftuje. Dobra, podnosi kotwicę.
Ale...
<laughs>
<laughs> Odkręćcie kotwicę.
Już.
Szybki drift.
<laughs> Brawurowa jazda.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, ja nie lubię jakoś snajperką, bo ona blisko taka gówniana.
Palimy, nie wiem, gumę.
Na E?
Palimy, palimy drewno, tak.
Chwila, na E? A, o, idealnie.
<laughs> Palimy drewno.
<laughs> Palimy kadłub.
<laughs>
Pa pal drewnianko, pal. Chłop jak zakręcił.
Dobra, ej. I,
I cyk, mandacik.
<laughs>
i tu, tutaj ciężko powiedzieć, tutaj ciężko powiedzieć, co mamy zrobić, bo...
Czego?
Sekundacik wsadził dokładnie żagle.
Ciężko powiedzieć, bo tutaj y, sześć minut minęło, więc nie, powin, nie powinni jakoś daleko popłynąć.
O.
Dobra, podnosi kotwicę.
O, coś, coś do nas zbliża.
O cholera.
Jak chcesz mówisz?
Muzyka.
Podnosi kotwicę. Teraz kotwica.
O, shit!
Megalodon przed nami! Ko- kotwica.
Kto przed nami?
Ucie... <laughs> Uciekamy.
Megalodon.
Kto to?
Ewakuacja. Taki, du...
To wielki rekin.
Taki duży rekin.
Dawaj frajera.
Wczoraj go spotkaliśmy.
<laughs>
To na psach mordo otwiera.
Dawaj z tego.
No nie.
Z armaty dziada. Kurde.
O, na lewo za nami jest.
Nie mam tych. Kul, idę po kulę. Dobra.
Frajer się.
Bliżej zostanie.
Ale dał sobie spokój.
Nie, nie dał. <laughs> On, to, on tylko taki pozór sprawia. Za chwilę nam prosto na przód skoczy. Albo tył.
Czekaj, bo ja nie mam kuli znowu.
Podpłynę teraz obok tej wyspy, to nam da spokój, będzie dla niego za płytko. <laughs> Maciek, dawaj!
O, czegoś.
Maciek, dawaj.
Crashujemy serwer! <laughs>
<laughs>
Jedna skrzynka.
What the fuck?
Jak jakieś downy normalnie.
Cieszymy się, że... O, weź ten, weź ją prędzej.
Dobra, czyli na troszeczkę na W E. W N. Na W E. Na W N.
Na W E. W, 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 W.
Wziął w kółko kręcić.
Jacek, driftuj. No to obliczę mniej.
Dobra. Yy...
Bierz kartkę i jazda.
Gdzie jest to? A, to tutaj jest!
Tak, rzucam ten.
Dream?
Odpaliłem ten.
No jak driftuję.
I możemy tutaj zobaczyć, czy coś jest.
Jacek, nielegalny Tokio Drift.
<laughs>
<laughs>
Dobra, nic nie widzę zupełnie.
Ja już wypływam, nie będę nurkował dalej.
No nie ma sensu.
Nie ma tutaj.
Jak nie ma dna, to się nie opłaca chyba.
No.
Hmm.
Nie, wiecie, ja proponuję popłynąć tutaj, gdzie ja z... o tutaj.
Bo między tymi tymi było dziesięć minut przerwy. Jakoś tak.
Ale to są te minuty z gry. A odpal sobie Q, potem F, zegarek i zobacz, jak te minuty lecą.
No to szybko leci strasznie, jest dwunasta teraz.
To nie, to nie, to nie są sekundy, tylko to są minuty.
Znaczy się... Gdzie jest zegar?
Q, F i z lewej strony.
A jest, no.
Zobacz.
I to nie są sekundy, tylko to są godziny.
<laughs> Nie sekundy, tylko godziny.
Znaczy, to ja gadam. To są, nie są sekundy, tylko minuty.
Szybki jesteś.
No ale mi chodzi, że ten... Ym... Yy, kurde, nie wiem, jak ci to wyjaśnić. Że na podstawie tego, ile czasu minęło, można określić, jaki dystans prze przebyli, nie?
<laughs> Jak wyjaśnić idiocie, że zrozumiał?
<laughs> No bo patrz, yy, tutaj...
<laughs> No.
Si, si, si,
A wiecie, my jesteśmy dosyć daleko od tej wyspy. Podpłyńmy jeszcze do niej. Bo tam pamiętam, że jak...
słuchaj, słuchaj.
Bo pamiętam, że jak ja się...
Sied, siódma, siódma godzina i dwanaście minut, nie?
No.
A kolejny wpis, siódma godzina i trzydzieści cztery minuty. I przepłynęliśmy dos, dosyć sporo, nie? Bo przepłynęliśmy od tej dużej wyspy aż do tej Fool's Lagoon na górze. I minęło ile? Pół godziny prawie? Tak?
Na dwadzieścia, dwadzieścia minut niby w, według wpisu.
Yy, tak.
Jeszcze jak.
I później na poł-,
<laughs> Wystrzelił się chłopak.
i później na południe,
Idę, idę, idę zobaczyć, czy niczego nie ma.
południowy wschód minęło dziesięć minut. I dopłynęliśmy do tego. I później minęło sześć minut. Czyli to będzie gdzieś tutaj, w, gdzieś tutaj w tej okolicy.
A c- jakie rozwiązanie jest, Maciek? Twoim zdaniem?
Bo na tej, na tej, w tej książce są pokazane wyspy, nie? Jest układ wysp.
Mhm.
Mhm.
I na podstawie tego patrzę na ten, dałem na maksa zoom. I na podstawie tego patrzę na układ wysp na mapie, nie?
Jak?
Yy, statek.
Gdzie?
Płynie na Macieja.
Nie gadaj.
Nie, on stoi. On stoi tam w tym.
To piraci! Szybko do syreny najbliższej!
Nie rusza się.
On się przez chwilę tylko nie rusza.
Nie, u mnie stoi cały czas.
Coś czerwonego.
On za chwilę podejmie...
A, dobra, to jest ten.
Tak, on za chwilę podejmie atak.
Syrena, resp się.
On, to jest to, co piraci.
Tak.
Znaczy, to jest bot.
E, muzyka się odpaliła.
To znaczy, że nas atakują.
Płyniemy.
Szybko! Na statek, na statek, na statek.
Ej, bo ości z niej zostały. A, jednak nie, dobra.
Yy, podnieś, podnieś kotwicę, yy, podnieś maszt od razu. Czy tam coś kotwicę? Nie, kotwicę, jak jest kotwica, kotwica opuszczona, to od, od razu ją podnieś. I maszt opuść.
Ale...
Jest na górze, jest na górze.
Ale już nie ma muzyki. Chyba dał sobie spokój.
On jest za tym. To jest trzymasztowiec, może być z nim trudno.
Dobra, panowie.
Ty, bo dwa są. Jeden tam, drugi tam.
No tam jest jeszcze jeden. No tak, ale ten co jest na blisko, on podejmie atak jak podpłynie. Ale że co? Nie, jak zaczną nas atakować, to pierwsze co robimy, to podnosimy kotwicę i robimy to...
Ewakuacja.
To...
<laughs> I robimy...
Nie. Nie, nie moglibyśmy z nim wygrać, wiecie? Jesteśmy dwumasztowcem, ma, jest nas trzech. Jest niby trzymasztowiec, ale bot jednak
Ja idę gdzieś coś, bo ja mam loa.
Nie, on tam, on, on płynie w prawo.
jest jednak inteligentny jak my.
No, na, na nas nie patrzą.
Znaczy wiesz, tak się on stoi w miejscu, wiesz czego?
Bot nie muszę nawet patrzeć.
Co na tym polega? Ostatnio zauważyłem taką y, logikę w tej grze, że jak bot stoi w miejscu, to on po prostu czeka, aż do niego podpłyniemy. Albo jak będziemy gdzieś na linii jego widoku, wtedy jak...
Hmm.
Y, wtedy...
Panowie, zaraz żygał będę.
Nie gadaj, że teraz pijesz.
Dobra, to wy... Wy...
Nie. Jadłem ten, rekina.
wykorzystajmy tę sytuację, chodźcie, pokażę wam, o co mi chodzi.
Dobra, dobra, idziemy.
I weźcie, otwórzcie sobie na tej mapce.
O, czytam.
No i patrz, patrzcie na układ tych, tych, tych map, yy, tych yy, wysp, nie?
Tak? No.
I teraz zobaczcie tutaj.
No, o co to był?
Sorry, sorry.
Nic przez siebie nie widać. Idź tam pilnuj, czy nie płynie w naszą stronę.
<laughs> Masakra.
No.
I ten, no i patrz, tu masz te cztery wyspy. Tu masz,
Które cztery?
Yy, no, są cztery.
yy, tu,
Jedna, druga, trzecia. Czekaj.
tu masz cztery wyspy obok siebie.
Czwarta. No.
I tutaj są dwie na dole. I tutaj jest ten.
Kurczę. No możemy spróbować.
Nie? I w tej okolicy może być tunel pod wodą.
Dawaj. To dawaj.
Kręcę palcem.
<laughs>
Tablet. <laughs>
No właśnie miałem mówić, że coś, no, coś nowoczesna ta gra jakaś.
<laughs> Dotykowy ekran.
Dotykowa mapa. No, taki papier jak w Harrym Potterze. Czekaj, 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 trochę w lewo, w lewo. Nie, dobra, teraz prosto, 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 prosto.
Znaczy... No. A. Tam jest outpost, przed nami.
Tak, tak, ale chcę tak, żeby, wiesz.
<laughs> Jak spadłeś.
<laughs> Jeszcze troszkę i teraz prosto. <laughs> O
Wiedziałem, że
Co się stało?
kurde, ja to się...
Co się stało?
<laughs> Ja się z niego śmiałem, że wpadł do wody i sam wpadłem sekundę po nim.
<laughs> Piotrek do kotwicy.
Już jest.
Ja.
Słyszałem seria.
Dobra.
No.
Ten to ma timing.
Oj!
O kurde. O panie. To, to, to.
Dobra, zaparkowaliśmy na wyspie. <laughs>
Dobra, tylko czekajcie, żeby ten, żeby...
E, Najpierw dziurę ogar- ogarnijmy, żeby nie było tak jak ostatnio, że nam statek zasunął.
Tak, tak, właśnie już widzę dziurę tutaj jedną. Nie mam drewna.
To łatać, łatać.
Nie widzę innych.
Tylko nie sprzedawajcie rzeczy od tego. No wiecie, coś stało.
O, o, o!
E, zacięło mi się coś.
Świat się zmienia.
No.
Nowe zagrożenia. Czekaj, my teraz przechodzimy na tryb multiplayer. Miałem tak wczoraj.
Ale jak my stracimy te itemy, no to co się stanie?
Mam nadzieję, że nie stracimy.
To będziemy źli. <laughs> Zbieramy skrzy- czaszki.
O, dobra, to nie słychać.
Hmm.
E, skrzynki teraz wziąć, czy jak?
O, tysiąc trzysta.
A czemu nie weźmiemy do tej skrzynki wszystko i nie ten?
Eee, wszystko sprzedajemy. Nie wiem, nie przemyślałem tego. Wszystko sprzedajemy, co nie jest y, związane z zadaniem.
A to nie jest związane z zadaniem.
To to może zaczekaj.
Wszy- wszystko chyba, nie?
<laughs> Znaczy nie, tam mamy na przykład totem jeszcze, nie? Go nie sprzedajemy.
No to to na pewno nie, nie?
Ale go pewnie i tak nie, sprze- nie sprzedamy.
<laughs> Chłop tylko poczekał.
tysiąc dwieście.
Frajer.
Tutaj.
Tutaj.
A, ten, dobra.
No.
Klucznik.
Ile warto?
Klucznik.
A, ty, ja tego sprzedać nie mogę.
pięćset.
pięćset.
Ja tego nie mogę.
Spodziewałem się, że będzie więcej. Znaczy wiecie, to była też randomowa skrzynka, nie?
A czemu tego sprzedać nie można, ej?
Tej skrzyni nie można. Ją trzeba dostarczyć do czego? Do odpowiedniego miejsca.
Znaczy ona?
Tą, tą, tą na ziemi.
O, nie trafiłem.
I teraz w prawo. Tak ostrzej.
Prawo.
No.
Ciężko trafić.
Okej.
Dobra, i teraz ten. Możemy hamować. Zobaczymy, czy, czy gdzieś tutaj to będzie.
Hamulec.
No, nie widać nawet nic.
Nic?
Nie ma.
Cholera.
Może wcześniej powinniśmy.
Za y...
Nie, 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 nie. Bo to jest pod wodą.
Chwila.
Jakiś pod, pod, podwodny tunel to ma być. To co, co? Powiedz jeszcze raz.
Yy, nie jesteśmy obok żadnej wyspy. Ale wiesz, zaczekaj. Yy...
Tutaj są te dwie wyspy, mi się wydaje, że tutaj to gdzieś o tej może być.
A czekaj, my, my teraz wątek główny robimy tej gry?
Tutaj, dlatego, że tak, tak, tak.
Tak, tak.
Widzicie, o, o, inaczej, chwila. Widzisz o tą wyspę i tą?
Mm. Mm.
No.
Widzicie? E, teraz otwórzcie książkę. I
No, no, masz, masz rację, masz rację. I to jest bardziej ob obok tej małej.
to jest, i to może być tutaj faktycznie.
Tak, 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 no. Też mi się tak wydaje.
Na dole. I tu są te, i tu są te dwie wyspy.
I tutaj na dole są... Tak, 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 dobrze.
Zresztą o, ta jest ogromna dziwnie.
No, no, no. Ale nie...
Ty, no pasuje, to jest za dużo.
Kurczę.
Ej, ale ta mapa w lewym dolnym rogu w książce, to może być ten kutasek tutaj, ten wyżej.
Nie pasuje troszkę. Tak, tak, tutaj po prawej, nie?
No Jezu.
No to może być ten kok coś tam.
Dobra, nie. Pójdziemy tam, popłyniemy tam, gdzie Jacek mówi, tam yy, na dół.
Ej! Wiem, o co chodzi! Widzi, patrzcie na to, patrzcie na to. Widzicie to?
No.
A teraz patrzcie na tą wyspę z lewej, po środku.
Ty, <laughs> faktycznie kurczak.
Ty, ty. No.
Kurczak? Mi to bardziej przypomina, nie powiem co, no ale okej.
No jak kurczak, jak kur...
No jak łódko, nie?
Okay.
No to kurczaka. A Jacek już nie powiem co.
Nie, czyli że tak.
Dobra, dobra, tak, dobrze.
Tutaj jest ta wyspa z prawej, to jest ta po
Ale bo jest jeszcze taka
Tak,
środku. Nie, słuchajcie, tutaj jest wyspa z prawej, to jest wyspa po środku, to jest wyspa z lewej.
teoria.
Tam to oko.
tak, tak, tak.
I skoro ta wyspa jest tutaj, yy, to
To to będzie gdzieś tu po lewej, tam gdzie zaznaczyłeś wcześniej.
yy, gdzieś tu.
Tak, tak, dobra, to płyniemy tam. Dobra.
Trochę bardziej na... O no tak, tak, tutaj, dobra.
No, dobra, to, to mi się wydaje, że to będzie też spoko. Dobra, to lecimy tam.
No w sumie też...
Dobra, można, można zrzucać.
Tak szybko?
No.
Pokaż.
Zobaczymy. Znaczy się nie jesteśmy do końca w kółku.
A, a, mniejsza. To jest i, i tak kółko też nie było takie idealne.
<laughs> Tak,
Mm.
Aha.
ty w sumie tak.
Dobra, powiem tak.
<laughs> Nic nie ma.
E, ciemno widzę.
Dobra, ale to nie znaczy, że to jest błąd. To nie znaczy, że to jest błąd. Możemy po prostu trochę dalej popłynąć.
I co?
Dobra, to chodźcie na łódkę.
W pewnym momencie jest blokada. Tu nie możesz niżej spłynąć. Znaczy wiecie, ja się tutaj rozglądam i
No to...
A właśnie, e...
tutaj niczego nie ma.
bo my tak pływamy na tej łódce, ale skąd możemy wiedzieć, gdzie my jesteśmy? <laughs>
Wiesz co, chyba, chyba bez łódki jest szybciej, coś mi się wydaje.
Ja się tutaj kręcę.
Bo tu się pływać nie da w ogóle.
Ja się tutaj kręcę w kółko i tutaj niczego nie ma, wiecie? Tutaj nie ma nawet w pobliżu zaglądu.
Ale to musi być to, nie ma innej opcji.
Mówię, może koło tego Croak coś tam jest ten.
A to może do tej, w tej skale jest wejście wielkiej. W końcu to jest jaskinia.
What?
W tej skale może być.
Czekaj, czekaj, w jakiej skale?
No to i obok skały jesteśmy.
Możliwe. Czekaj, weź, weź nie
Ty! <laughs>
Siema.
wiosłuj. <laughs>
Ale jak się tym hamuje?
<laughs> Nie ma, po prostu nic nie rób.
To nic nie robię właśnie. Dobra, masz Jacek, ja, ja odpuszczam.
Co? Kierować?
Kieruj tym.
Okej, idę.
Nie da się tym kierować, no.
A tutaj jest...
Fajnie się tym kieruje.
O której skale mówisz?
Tamtej, obok naszego statku.
Eee... A gdzie nas, gdzie nas...
Wiesz co, chyba lepiej będzie syrenę wziąć po prostu.
A tam jest jaskinia, tak?
Nie. Eee, wydaje mi się.
Możemy spróbować.
Nie, to nie jest.
Nie. Oj, coś tu słyszę.
O, gdzie Co?
Słyszałem jakieś głosy.
Oj, nie, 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 nie to. Prawie mi się jakbyś dodał.
Może to jest syrena?
<laughs> Chyba się topisz.
<laughs>
<laughs>
Dźwięki topienia się.
Co wy robicie?
Nie no, słyszałem jak...
Tam da się wejść? Też chcę.
No.
Ty jak? Ej, bo my bugujemy grę chyba. Bo my po, po niczym chodzimy.
Ja słyszę.
No właśnie tego sobie za...
Dobra, zgaduję, że to nie jest tu. <laughs>
<laughs>
Zgaduję, że tu się wejść nie da. O, tak, dobra.
Czego nasz statek za... A nie, to nie nasz statek, chodźcie tutaj do mnie. Powiedzcie, że to nie jest nasz statek.
O! Jakiś statek tu jest.
To nie jest nasz statek, nie?
Nie. Idziemy zobaczyć?
Jasne, że tak.
<laughs> O kurde.
Ty, bo może tam być ten tunel.
No właśnie, to może być w ogóle... Czekaj, to jest jakiś wrak statku.
Nie. O!
O.
On się nie topi. On tak został.
No, no. To jest jakby ten.
To znaczy, że...
No wyskoczyło mi ten.
To jest gra po prostu.
No, no, no.
<laughs> Jakieś skarby mogą być, dawajcie tym jak najszybciej.
Tak, tak, my już wbijamy.
O, coś odpaliło mi. Jakiś Marauders Revenge. O! Niebieski kryształ.
O! Mamy ten. O kurde, co to było?
Czekajcie, bo trochę daleko jestem.
Nie mogę tu wejść.
Chłopaki, czekaj tam.
<laughs>
Zostawcie coś.
To jest trzymaszczowiec zatopiony.
Kradniemy wszystko.
Tak.
Tak. <laughs> Tyle umiem powiedzieć.
Jak za darmo...
Owszem.
Jak za darmo to by... Jak za, jak za darmo to brać.
Ale jak mamy dużo wziąć, jak mamy tylko trzy ręce?
Oj.
Znaczy no, łącznie.
Kurde. Pewnie.
Kradniemy wszystko, co się da.
Ło, jakaś czaszka. Więcej czaszek, dwie czaszki złote.
A jest tam jakaś skrzynka?
Nie.
Okej.
Ale to nie jest jakiś gracz, to jest po prostu wrak.
O
Bo
No to jest wrak.
kurde, ile, ile
mi na karcie odkryło na V.
To jest...
tu jest skrzyn...
Tak, bo to jest... Bierzemy to wszystko. Trzeba tutaj ekwipunek.
O, tam ja widzę, widzę skrzynkę, widzę skrzynkę. O, widzę dwie skrzynki.
Do skrzynki dawaj.
Ja tutaj widzę dwie czaszki.
Trzy. Tutaj też jest czaszka. Cztery skrzynki. Trzy skrzynki.
Ale to skrzynki do czego?
<laughs>
Na czaszki?
yy...
Jaką skrzynkę? Pokaż mi tą skrzynkę.
Czekaj, czekaj. Widź.
Pokaż, bo ja chyba wiem, wiem co to jest chyba.
Dawaj tutaj.
Jeśli to jest ta skrzynka, to mamy monety premium. Czekaj.
Open.
Pokaż ją. A nie, to jest taka.
A zwykły gold tam jest.
Dobra, to się da.
Gold. O kurde, trzy tysiące.
Tu trzy tysiące golda tam było.
O kurde. Dobra, y...
<laughs> To co, wsadzamy te
Teraz. A!
Czekajcie, ja biorę ten kryształ.
czaszki do tego? Dobra, to wsadźcie to do skrzynki tutaj.
Niech ktoś pójdzie po statek. Ja,
No właśnie też o tym
No ja,
ej, dobra, ja
pomyślałem.
ja użyję syreny, ja użyję syrenę.
pójdę. Dobra. Dobra. A, nie, ja pójdę, ja pójdę. Ja mam trochę lepszy pilotaż.
Dobra. Ej, ja nie mogę. Weź nie ruszaj się, bo nie mogę tego.
Rekin! Uwaga na rekiny.
Jaki rekin?
<laughs> Kurde, ile tego jest.
No, ładnie to robi.
<laughs> Ale to było tak randomowo znalezione, nie? Może to jest jakieś taki, takie wydarzenie, wiecie, losowe na mapie.
No.
No właśnie to powinno się sumować jakoś. A wiecie, co możemy zrobić? Możemy zbejtować ludzi i puste skrzynie tutaj postawić.
O nie.
Oni pomyślą, że...
<laughs> Nie, to będzie złe.
Oni pomyślą, że o kurde, ile sk- ile skarbów.
Zaraz. Patrz, jakie ognisko zrobiłem.
Wiecie, jak jest puchar po angielsku?
Puchar?
No.
Jak?
Puchar.
O, <laughs> ja pierdolę.
Aha.
<laughs>
A! <laughs>
Pucher.
Puchar. <laughs> Jaka bzdura.
Dobra, to ja z browarka tyle, było śmieszne to było. <laughs>
<laughs> Dobra.
A po browarku jest jeszcze śmieszniejszy.
I teraz... Aha, czekaj, musimy podnieść tam. <laughs> Nie każdy ten... Dobra, lecimy.
Czemu to mi do ręki wraca? Wraca mi do ręki.
Nie ruszaj. Ja wkładam.
Nie rusz.
<laughs> Ja wkładam.
<laughs> Nie, nie bierz do ręki, ja wkładam.
Dobra.
<laughs> Też to puści.
To mi tą skrzynką manewruje. Piotrek, idź stąd!
Ja nic nie robię z tą skrzynką.
Jest cyganka? Tutaj.
To wraca do ręki.
To jest.
Piotrek, odsuń się.
No dobra, ja nic nie robię, mówię ci.
<laughs>
A.
To do ręki wraca.
Nie wiesz, chyba jakiś demon przyzwaliśmy, czekaj.
Trzy tysiące.
Mi się wydaje, że musimy teraz płynąć do tej w ogóle jaskini, która jest obok tego, o tej wyspy Kutaczana. Eee...
Pierwszy.
<laughs>
<laughs> Jaki koleś. Dobra, weź ten, ja otwórz i, i, i sprzedawaj.
eee...
Czekaj, bo to cygance się sprzedaje, nie?
<laughs> Co za cyganki.
Nie, no jest...
<laughs> Idziemy do cyganki z, z kufrem.
<laughs>
Ona ma fajną lampę ogólnie.
Jest na sprzedaż? <laughs>
Trzeba ją obrzygać, jak nie będzie widzieć, to zabierzemy lampy.
Do kupienia. Gdzie tak? A, tu <laughs> jesteś, dobra.
Dobra. Wszystko zostało spieniężone.
osiemnaście koła. osiemnaście, piętnaście koła zrobiliśmy w tym, tym.
Mhm.
A co ty patrzysz tutaj?
dwadzieścia osiem tysięcy.
Edwarden.
Ej, zostawimy tutaj skrzynię, zrobimy komuś nadzieję, nie? <laughs>
<laughs> Ty nawet dostał tutaj. A jak się pety kupuje?
Jesteśmy.
Jak się pety kupuje?
Jakie pety? Po co ci pety?
No pet. Co ty <laughs> zrobiłeś?
Wy chcecie jakiegoś krakena, patrzcie, jak ja pięknie wyglądam.
Ty nogi ci widać.
Pokaż.
Wy chcecie kraken...
Pokaż się.
<laughs> Jak jakaś kurwa się zrobiła.
<laughs>
<laughs> Seta pierdolę.
<laughs> Jak się ubrał?
Weź połóż się, żebyś widział siebie, nie?
Połóż się.
Seta pierdolę.
Wy chcecie jakiegoś krakena, patrzcie, jak Maciej pięknie wygląda. <laughs>
Ej, czekaj.
Ja, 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 ja bym się bał.
Ja bym się bał przychodzić taka, nie wiem, królowa Elżbieta. <laughs> Ile kosztował ten twój set?